Pod ścianą lasu w słońcu purpurową samotny krzyż wzniósł w górę swe ramiona. Postać Chrystusa na nim zawieszona, z głową wieńczoną koroną cierniową. Na ustach Zbawcy przebaczenia słowo, wzrok swój kieruje, kędy niebios strona, rozpostarł ręce, jakoby do łona świat chciał przygarnąć, natchnąć siłą nową. Ten las, szumiący uroczyste hymny, ten krzyż, nad którym czasu płynie fala, ten Bóg, wiszący na sromotę świata. Serce przechodnia i duch jego zimny napełnia ciszą, od ziemi oddala. Z wiecznością łączy, z niebiosami brata. Siedzę na ławeczce, na trasie spacerowej na odcinku Wadowice-Jaroszowice. To właśnie ta trasa zawiodła mnie do miejsca, które naprowadziło mnie na tą historię. Szedłem sobie któregoś dnia tą właśnie trasą spacerową i doszedłem do samego końca tej trasy, który w tym czasie znajdował się na wysokości przydrożnej restauracji Czartak. Postanowiłem pospacerować trochę dalej i wtedy to właśnie natknąłem się na sporych rozmiarów dwa drewniane krzyże. Oczywiście krzyże w naszej kulturze nie są niczym niezwykłym, ale zadziwił mnie fakt, że są one jakby zapomniane, zarośnięte krzakami i drzewami, a obok znajdują się jakieś usypiska ziemi. Ciekawość zwyciężyła i już po chwili stałem u stóp krzyży, na których to był przytwierdzony wizerunek Jezusa i tabliczka, która wydawała się całkiem nowa, z napisem: W 1944 roku niemieckie gestapo bestialsko zakatowało młodych patriotów znaku Szarotka z Jaroszowic, świętej pamięci Paweł Brańka, Tadeusz Brańka, Franciszek Chmiel. Cześć ich pamięci.
W trzeciej dekadzie sierpnia 1939 roku dorośli mężczyźni z Jaroszowic zaczęli otrzymywać najpierw imienne karty powołania do wojska dostarczane im przez gońców, w ramach zarządzonej tak zwanej kartkowej, cichej mobilizacji. Zwykle mieli się oni zgłaszać do Wadowic, do stacjonującego w mieście 12. Pułku Piechoty Ziemi Wadowickiej. Kiedy 30 sierpnia 1939 roku zarządzono powszechną, plakatową mobilizację, było wiadomo, że wojna jest nieunikniona. Z Jaroszowic 1 września 1939 roku wczesnym popołudniem, o godzinie 13, żołnierze wraz z taborami, żegnani przez miejscową ludność, w tym dzieci, udali się na szlak bojowy, najpierw polną drogą do gościńca prowadzącego w kierunku Suchej, obecnie Suchej Beskidzkiej. Mieszkańcy częstowali żołnierzy pokarmami i napojami. Dzieci, a zwłaszcza chłopcy, ciekawie przyglądali się maszerującym żołnierzom, nie zdając sobie sprawy z powagi sytuacji. Przemarsz polskich żołnierzy przez wieś stanowił dla jej mieszkańców znakomitą okazję do zamanifestowania swojego patriotyzmu oraz nierzadko pożegnania swoich krewnych służących w wadowickim pułku. Kiedy żołnierze w kolumnie marszowej wychodzili z polnej drogi na gościniec w pobliżu młyna, dojechali do nich liczni cywile na rowerach z Wadowic, chcąc pożegnać się z najbliższymi. Ze względu na szybkie poruszanie się nieprzyjaciela zrezygnowano na uroczyste pożegnanie wojska na placu ćwiczebnym na wadowickich Błoniach. Nieco później, około godziny 15, drugi batalion wadowickiej dwunastki, przebywający w Choczni, uzupełniony w Wadowicach o rezerwy, odjechał pociągiem również w kierunku Suchej. 2 dni później, od niedzieli 3 września 1939 roku, nad Wadowicami i okolicą dominowało już niemieckie lotnictwo. W poniedziałek 4 września w godzinach rannych w okolicach Wadowic pojawiły się pierwsze oddziały niemieckiej armii, które, wbrew polskim nadziejom, miały tu pozostać do stycznia 1945 roku. Na głównym gościńcu prowadzącym z Wadowic do Kalwarii, przebiegającym pod kopcem, nieopodal wsi, pierwsze patrole niemieckie pojawiły się 4 września 1939 roku w godzinach przedpołudniowych. Okupanci dotarli do Jaroszowic tego samego dnia albo nazajutrz.
26 października 1939 roku cywilną władzę w generalnym gubernatorstwie objął Hans Frank. Obszar, który nie wszedł w skład generalnego gubernatorstwa, został anektowany bezpośrednio do III Rzeszy. Jednym z odcinków granicznych pomiędzy generalnym gubernatorstwem a Rzeszą stała się rzeka Skawa. W latach 1939-1945 Jaroszowice były wsią graniczną. Z tego też powodu wieś ta pozostawała pod szczególnym dozorem okupanta. W rejonie Zbywaczówki znajdował się budynek niemieckiej Straży Granicznej. Podobny posterunek graniczny oraz celny zlokalizowany był także przy moście pomiędzy Wadowicami a Zaskawiem. Niektóre z posterunków stawały się celem zbrojnych ataków ze strony partyzantów 12 Pułku Armii Krajowej. Wiadome jest, że partyzantka dokonała wypadów na posterunki graniczne w Gorzeniu, Wadowicach i Woźnikach. Główna siedziba lokalnych struktur niemieckiej Straży Granicznej mieściła się w zabudowaniach należących do wadowickiego klasztoru Ojców Karmelitów Bosych, a dokładnie w pomieszczeniach dotychczasowego internatu dla uczniów, w którym znajdowały się koszary Straży Granicznej oraz szkoła o charakterze wojskowo-granicznym i policyjnym. Od 5 lutego 1942 roku ostatecznie zabroniono przekraczania granicy na rzece Skawie. Według informacji zamieszczonych w kronice klasztornej Ojców Karmelitów Bosych z Wadowic, zakaz ten zniesiono dopiero w połowie 1944 roku. Do tego czasu próba przedostania się przez granicę bez stosownych zezwoleń mogła skończyć się aresztowaniem, a następnie egzekucją lub, w najlepszym razie, wywiezieniem do obozu koncentracyjnego. Podczas okupacji część młodzieży z Jaroszowic, w tym absolwenci miejscowej szkoły, uczestnicy walk we wrześniu 1939 roku, bądź osoby po odbytym przeszkoleniu wojskowym brali udział w konspiracyjnej działalności w Orlętach. Była to narodowa organizacja wojskowa związana z przedwojennym obozem Wielkiej Polski, o kryptonimie Szczerbiec. Ważną kartę w historii powiatu wadowickiego zapisał miejscowy ruch zbrojnego oporu, bardzo aktywnie działający na tym terenie w czasach okupacji niemieckiej i w pierwszych latach powojennych. Celem zasadniczym oddziałów partyzanckich operujących w okolicy Jaroszowic było przeprowadzanie przez granicę na rzece Skawie uciekinierów z niemieckich obozów pracy oraz zbiegłych Żydów, głównie z wadowickiego getta.
Do ważnych zadań należała działalność dywersyjna oraz zbieranie informacji o ruchach wojsk niemieckich. Pod szczególnym nadzorem partyzantów była droga lądowa łącząca Niemcy ze Wschodem. Pierwsze zgrupowania w rejonie Leskowca, Jaroszowickiej Góry i pozostałych wzniesień Beskidu Małego zostały utworzone już w grudniu 1939 roku. Rekrutowały się one zazwyczaj z zawodowych żołnierzy, którzy uniknęli niewoli oraz przeszkolonej wojskowo młodzieży szkolnej. Początkowo oddziały te wchodziły w skład Związku Walki Zbrojnej. Jaroszowice, podobnie jak i pozostałe miejscowości zachodnich rubieży dystryktu krakowskiego Generalnej Guberni, należały do okręgu kalwaryjskiego. Częste akcje sabotażowo-dywersyjne, które miały miejsce przy granicy pomiędzy III Rzeszą a Generalnym Gubernatorstwem, musiały skutkować represjami wobec ludności cywilnej mieszkającej w pasie przygranicznym. Nie inaczej było w Jaroszowicach, gdzie Niemcy także dokonywali aktów terroru wobec mieszkańców wsi. W pamięci miejscowej społeczności zachowały się szczególnie wydarzenia, jakie rozegrały się we wsi w grudniu 1944 roku. 17 grudnia tegoż roku około godziny 20 w domu rodzinnym Brańków aresztowani zostali Tadeusz Brańka, jego kuzyn Paweł oraz ukrywający się u nich Franciszek Chmiel. Wszyscy trzej wcześniej zbiegli z transportu udającego się do protektoratu Czech i Moraw lub Słowacji, gdzie najprawdopodobniej mieli pracować dla potrzeb niemieckiego przemysłu zbrojeniowego. Ponadto pierwszy z wymienionych współpracował z członkami państwa podziemnego, wśród których był znany nauczyciel, działacz oświatowy i społecznik Władysław Łyczmen, pseudonim Władysław. Jego zadanie polegało na transportowaniu w region Sułkowic koło Myślenic, gdzie nastoletni Franciszek Brańka uczęszczał do szkoły metalowej, zakazanej prasy wydawanej przez polskie państwo podziemne. Schwytanych rozstrzelano w czartaku w okolicach nieistniejącego już przystanku kolejowego i nieopodal drogi wiodącej z Wadowic do Suchej, obecnie Suchej Beskidzkiej. Tam też zakopano ciała zabitych. Egzekucja nastąpiła najpewniej jeszcze w nocy z 17 na 18 grudnia, czego dowodzi stosowna adnotacja zamieszczona w Jaroszowickiej Księdze Zmarłych, aczkolwiek inskrypcja zamieszczona na płycie grobu Tadeusza Brańki oraz Franciszka Chmiela informuje z kolei, że ich śmierć nastąpiła 19 grudnia 1944 roku.
Dzisiaj miejsce kaźni upamiętniają dwa drewniane krzyże, wykonane i zainstalowane przez pamiętających o tamtych wydarzeniach mieszkańcach Jaroszowic. Wiadomo, że fundatorem i wykonawcą większego z krzyży jest jaroszowicki stolarz Ludwik Fila. Ekshumacji zwłok dokonano na przełomie lutego i marca 1945 roku i wtedy odbyły się uroczystości pogrzebowe trzech jaroszowickich bohaterów.
Nazwisko mamy tu Brańka był, nie? Tu był syn tego normalnie jednego, tu ten, jeszcze następni byli. No i oni na cmentarzu są normalnie, nie? Brańka, tam, to jest teraz tu cela niby jest, nie? Po prostu. I jeszcze są drudzy na cmentarzu tam dalej. Chyba jak chcecie na cmentarz iść i te z tych nagrobków wziąć. Bo jak już takie macie życzenie, nie? W każdym razie tak, że ich w nocy podeszli ci Niemcy i wywieźli ich tam, no i kazali sobie wykopać groby, nie? Tam do pierwszego domu poszli, no i po łopaty i tam ich rozstrzelali. Także w danym momencie tutaj nikt nie wiedział, gdzie oni nawet są pochowani. Dopiero jak się front już po prostu cofnął, bo to akurat było na granicy, już jak po prostu armia przecież czerwona już u nas się zbliżała. No to wtedy normalnie jak dopiero przeszedł front, dopiero tam ich odszukali, no i po prostu odkopywali, no i po ubiorach charakterystykę zidentyfikować. No, coś takie wszystko. No bo tu też jest taka, że tu była taka Inka, nie? Normalnie to też niby w sumie dużo jest na ten temat tak w prawo i w lewo powiedzieć. Niby, że w sumie ona miała ostrzeżenie, żeby się stąd wyniesła. Że po prostu niby jakby oni mieli obawę, że ona coś tam na nich donosi. No i kazali się jej wynieść do Skawiny stąd. No ale ona wróciła tu. No ale oni już ją pilnowali, bo obawiali się, że ona donosi. No i została, tak tu jak są Pallotyni pod kopcem jest strzelnica, w tym miejscu została zamordowana. No. No i to też tak w sumie jest cichaczem. Jedni mówią tak, drudzy mówią tak. Że w sumie no, najgorsze jest to, że ja tu nawet dużo takiej literatury, co kopałem, to więcej jest o tych partyzantach takich, co później niby co się normalnie ujawniali, nie? Tylko co z tymi ujawnionymi też było takie, nie wiem, jak to tam wy o tym wiecie, że w sumie kto się ujawnił, to jak gdyby miał 1,5 roku życia, bo oni później chcieli wszystkich odstrzelić. Między innymi jednego na moście wadowickim zastrzelili, co był kapitanem i Kwarciak miał normalnie nazwisko, nie? No i on jest pochowany na wadowickim cmentarzu, był. I szukałem go normalnie z ciekawości. No niestety jest tam Kwarciaków, ale nie wiadomo, bo w tamtym czasie nikt na tych grobach nie mógł nic napisać. Także jest na wadowickim cmentarzu taki coś tam dąb. Jest tam taki normalnie z tego AK. No to jest napisane.
Ale tak więcej w sumie trudno, z ciekawości tak szukałem na cmentarzu i nie mogłem go odnaleźć, tego kwarcioka. No także to po prostu w 47 roku został zastrzelony chyba nawet w czerwcu, coś takiego. No także szkoda było ludzi, no ale w sumie wychodzi z tego, że kto później przeszedł na stronę, jak się to mówi, komunistyczną, to został przy życiu. A kto nie przeszedł, jak już się ten system normalnie wszedł nowy, no to półtora roku, ja żem czytał, życia mieli dane. Także to no, przykre to jest. No tacy jak chcieli przejść przez rzekę, no to tam była granica. Więc do pierwszego domu weszli, mówią, masz nas przeprowadzić. No to teraz leżeć kilka godzin na ziemi, żeby patrzeć, jak ten patrol przejdzie. Przeszedł patrol, no to jeszcze psami, nie? Żeby przez tę rzekę, no to tam pod tartakiem zazwyczaj przeprowadzali najwięcej. A tu no to już musieli mieć nagrane z dala. No jak z patroli, to Niemcy. Także
19 lat.
no. Tu jest ten, ten. Także tego Tadeusza, to rodzice tu są na dole, nie? No a ten to jest jego kolega, co też zginął w tym. No ten razem zginął, nie? No bo tu już mamy rodziców, to już macie inny wiek, różne, tak, daty, nie? No a ci dwaj zginęli równocześnie. No. No i tam jeszcze jest następne. Po prostu oni w domach ich tu uchwycili. No równocześnie tak zrobili, że jak wpadli, to od razu tamtego normalnie, bo te domy w odległości, no to macie 500 metrów. No to jak już zrobili obławę, także i tam od razu, i tu objęli, zablokowali, że nie mieli szans, żeby się... I stąd ich wyprowadzili normalnie na drugą stronę tej rzeki, tam pod czartach i tam ich rozstrzelali. Przykre to było w sumie, bo w sumie to nawet ten, co tam jest teraz krzyż zrobiony, no to on gdzieś jest 15 lat temu, bo on był w innym miejscu, byli trochę rozstrzelani, gdzieś więcej na środku tego tam terenu. A później tam było normalnie tak zwany, był do samolotów, tak helikopterów, odbierali, nie? Jak trzeba było kogoś przewieźć helikopterem, no to karetki tam podjeździły i zbierały, więc im przeszkadzało, więc zostało przesunięte. Także to, co jest obecne, to niestety jest przesunięcie. Tak to wygląda.
No w sumie no dla mnie no na pewno no ci ludzie no na pewno mogli powiedzieć, no walczyli o lepszy byt, no liczyli, że to się to zmieni wszystko, no ale tak jak historia pokazuje, za długo mieliśmy pod kopytem. A to, co w tej chwili się można dowiedzieć i oczytać, to naprawdę zostaliśmy potężnie sprzedani chamsko. Niestety, prawda, że cała. Gdy mój ojciec służył we wojsku w 1939, miał wyjść, kiedy wybuchła wojna. A więc był w Równem, to jest pod Kijowem. Normalnie. Do tego miejsca sięgała Polska. W chwili wybuchu wojny przez pociągami przełożyli cały transport i wywieźli ich pod Bydgoszcz. Pod Bydgoszczą byli, a później normalnie, bo to tak liczyli, że ze wschodu nie będzie uderzenia. A później na nogach w sumie uciekali i wycofali się do Kraśnika Opolskiego. Lubelski Kraśnik. I tam się dostali do niewoli, a tylko temu, że przeżył. To była taka sytuacja, że chycili zwiadowcę niemieckiego i w sumie ze sobą go mieli. I z kompanii, w której on służył, było 340 ludzi. Zostało ich 39 żywych i dzięki temu żołnierzowi, co został chwycony, pozwolili mu, dali mu białą flagę, żeby normalnie, no po prostu informację jakiś wysyłał. No to oczywiście lornetki w ruch, Niemcy, no ich żołnierz przerwali. No i dzięki temu ojciec może przy życiu zostać.
Czyli
W Niemczech był u trzech Bauerów. No i opowiadał, jak to wyglądało. U pierwszego bardzo dobry. No ale okazuje się, że wiadomo, Niemcy bali się, żeby się nie kumali, nie? Z tymi rodzinami niemieckimi, a więc zmieniali ich. Później był u drugiego i u trzeciego. No najgorszy z tego, co opowiadał, był trzeci. No ale jak można zrozumieć tu, my jak to myślimy, jak ojciec opowiadał, że na tej miejscowości, co on był, najpierw dali im możliwość chodzić do kościoła z Niemcami. I ten normalnie ksiądz, odprawiając mszę, ogłosił, że na froncie wschodnim zginęło 600 z tej parafii. No to jak ten, co tam przecież ich dozorował, sprawa załatwiono. Osobną mszę dla tych Polaków zrobić. No to zrobili tę mszę, nie? No i opowiadał, że między nimi był organista. No i <laughs> mówi, że to się nabyli strachu, bo wziął i zagrał Boże coś Polsce. <laughs> To była zakazana pieśń, mówi. Także się obawiali, żeby ich jeszcze za to do obozu nie posłali, nie? No i ojcu się tyle udało, że jak pojechał na urlop, no to tu po prostu udało się mu zwolnienie, że ojciec miał rolę i Już nie wrócił do tych normalnie Niemców. No. Także to, no przykre to są, no ojciec już nie żyje od 97 roku, no ale więcej tak w tym czasie, no to pewne momenty, jak gdyby zaczął opowiadać, do pewnego stopnia za chwilę milknął. To znaczy, że wróciły wspomnienia i już nie dał rady. No niestety, no przecież w sumie weźmy sobie, no jak tyle krwi widzieć, wszyscy tyle zginie w koło i później oni robili takie zbiorowe kompanie z tych, co rozbitków, nie? Co po prostu zostawały takie. No także mówi, no i co? No i byli tak, że tam ich później transportowali na nogach, zapieprzali Opatów i do Kielc. Z Kielc ich przerzucili później do Krakowa i później ich pociągami wywieźli. 3 dni ich wieźli, nikt im tam nic żywności nie dał. Mówi tak, że jak zajechali do Niemiec, no to tam ludzie, ta miejscowość, ludność wyszła i przyniosła chleby. No to ci nie dali tak, żeby każdy mógł dostać. Ci brali żołnierze, kroili po kilka kromek. Okazało się, że no niby dobrze robili. Stało się tak, że tak byli niektórzy taki łakomi, jak poszli do bałorów, no to sobie tak chcieli pojeść. Patrz, żołądek nie wytrzymał. Tam buraki ćwikowe dawali takie normalnie gotowane, żeby po prostu organizm przyzwyczaić do tych normalnie warunków innych, bo przecież jak no miesiąc po prostu mówi o głodzie. Tyle, co udało się wpaść do domu gdzieś i użebrać. No i spod Bydgoszczy <laughs> aż do Kraśnika Lubelskiego na nogach. Cały czas uciekali. Także na takich ludziach no na pewno wojna nigdy dobrego nic nie pozostawiła. I co jest najgorsze, ci ludzie z tego okresu, później oni się nie umią odnaleźć. W ogóle. Jak gdyby żyć później, już pewno nerwowość jest, takie zamknięcie i co o co idzie. No jak tak szanowali chleba, no to opowiadał, że jak byli na przykładowo ujęci tam normalnie w tych Kielcach, no to jak gdzieś znaleźli oskrabiny, to od puszek z konserw gotowali.